Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej, pomeczowej konferencji Tauron Basket Ligi, ósma kolejka, mecz Stelmet Zielona Góra, Stabill Jezioro Tarnobrzeg. Mecz zakończył się zwycięstwem dziewięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć gospodarzy. No i myślę, że, że najpierw witamy tutaj oczywiście trenera, trenera Papka i Chaysona Allena. Myślę, że na początku trener powie kilka słów o meczu, później Chayson Allen, no i możemy, będziecie mogli Państwo zadawać pytania. Trenerze, proszę.
Dzień dobry. No zagraliśmy na tyle, ile nam Zastal pozwolił zagrać. Choć nie wiem, jakby to wyglądało, jakbyśmy naszą, nasz, naszą piętą achillesową, jaka jest skuteczność rzutów, może by inaczej ten mecz wyglądał. No mamy problem cały czas ze skutecznością, z wiarą w rzut, bo pozycje są czyste, otwarte, nie trafiamy z dogodnych sytuacji. Wszystkie mecze, które przegrywamy, przegrywamy skutecznością. Dziękuję.
Speak on the game. Uh, we played a great team tonight. Uh, they showed it on the court. Uh, they were doing stuff offensively, uh, and, and we weren't able to respond on uh, defense or respond to their runs on offense.
No, zmierzyliśmy się ze świetną drużyną, no, pokazała nam to na parkiecie, w ofensywie, w defensywie zagrali świetnie. No, my po prostu przegraliśmy. Są z nami trener Michał Uvalin i zawodnik Maciej Kucharek. Trenerze, tradycyjnie proszę kilka słów o meczu.
Um, hello everybody. Um, congratulations for, for opponent team for fair uh, fight. Uh, I think that uh, in some part of the game we was showing um, really solid and correct energy. In some part of the game it was really, really not ready to compete and fight. Some individuals was really um, completely out of mind according uh, their uh, job on the court, and uh, let's say uh, this kind of behavior, of course, uh, we will not uh, only watch and uh, don't react. Uh, I think that uh, all of our players need to understand that we are professional and that always need to work hundred percent, doesn't matter against who we play. Behavioring on some, of course, of them was really, really not on, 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 on a level of professional basketball player who need to uh, play uh, Polish league. And I tell them that in the dress room, and this is something what we will need to work about this. Thank you.
Na dzień dobry, trener pogratulował drużynie Stabilu Jeziora za, za walkę. No, przez większość meczu poka- pokazywaliśmy się solidnie, z dobrej strony, z energią, natomiast w niektórych momentach nasze indywidualności no jakby tak nie do końca poważnie podchodziły do meczu. No tutaj muszą zrozumieć, że, że są profesjonalistami, że, że no nie mogą, powiedzmy tak, prezentować się, nie dawać z siebie wszystkiego, nawet jeżeli gra się z taką, a nie inną drużyną. Trener powiedział, że, że przekazał im swoje uwagi w szatni i, i na pewno nie będziemy tylko na to patrzeć, oglądać, ale, ale trzeba będzie reagować. Myślę, że teraz.
Mhm. Mm, Z mojej strony też gratulacja dla zespołu przeciwnego. Naszym celem w tym meczu było, było wniesienie jak najwięcej energii na boisko i żeby ćwiczyć niektóre aspekty gry i myślę, że to y, w jakimś sensie zafunkcjonowało. Na pewno musimy poprawić jeszcze zbiórkę w obronie, ponieważ przeciwnik miał siedemnaście zbiórek w ataku, co, co nas nie zadowala i, i nad tym aspektem chcemy, chcemy trenować, ale myślę, że ogólnie zrobiliśmy dobrą robotę w dzisiejszym meczu i, i to tyle.
Proszę o pytania.
Dwa pytania do trenera. Po pierwsze, które indywidualności trener miał na myśli, które zawiodły trenera w niektórych momentach, oraz
I'm so sorry, but uh, can you tell me your name? Because I see you first time in life. I don't know who you are.
Marcin Łada, Gazeta Lubuska.
Aha, sorry.
To pytanie do trenera, kto, kto trenera zaskoczył negatywnie jakby z tych, z tych podstawowych indywidualności, czy tych podstawowych zawodników i kogo trener dzisiaj po tym meczu by wyróżnił, bo widzieliśmy, że no wyraźnie testował tych graczy, którzy zwykle nie występują przez większą liczbę minut.
Tak. Hmm? No, I think uh, if you know me better, I never talk about individuals' uh, names, and I will never mention this on press conference. A uh, lot of stuff what uh, we are doing in the dress room is not for press and uh, for, for, for everybody, because on the end this is our job, our privacy, and that is the way how we work. Uh, and of course we try all the players, because uh, uh, on the end we have uh, uh, right now in the moment thirteen people in the roster, and we want to give the chance uh, from time to time to everybody. Uh, doesn't matter which kind of the plan we have from uh, with different guys. Uh, of course, in this kind of the games, we need to be ready to, to turn, turn to some other option, uh, maybe rest some most important guys and avoid some injuries. That mean for me is all this rotation is really, really normal.
Trener odpowiedział, że no, nigdy nie mówi y, konkretnie o nazwiskach, mm, ponieważ też nie wszystkie rzeczy, które, które są w szatni, o których mówi zawodnikom, nie wszystkie tak naprawdę y, po prostu nadają się do prasy i prasa musi o wszystkim wiedzieć. Natomiast co do meczu i o tym, jak się zaprezentowali ci zmiennicy, no to trener mówi, że, że próbowaliśmy wszystkich w takich meczach, po prostu trzeba tak robić, dawać szansę, bo różne rzeczy mogą się zdarzyć, mogą się pojawić kontuzje, jakieś problemy. Tymczasem no, no to, jest, to są właśnie momenty, kiedy w takich meczach no, można wykorzystać wszystkich zawodników i, no i po prostu trzeba dawać im coraz więcej szans.